Witam Was ponownie w takim szybkim filmiku. Zapamiętacie ten wirniczek z, z ostatniego mojego filmu. No i to aluminium idzie z niego odzyskać. Dobra, nie będę tego nagrywał całego, bo to dość długo by będzie trwało. No, w miarę to idzie. Jak y, już to oderwę, to więc to zważę i powiem Wam, ile tu jeszcze tego było. No i kochani, wróciłem i po pół, po ponad półgodzinnej walce z tym ustrojstwem odzyskałem tyle aluminium. No tego po prostu jest to, to bardzo ciężko jest wyciągnąć. No co, no teraz to zważymy i zobaczymy, ile mi się udało przez prawie, no, no ponad pół godziny zarobić na tym. Więc się przerzucam z tym na wagę. Tutaj moją wagę. Zobaczymy. Widzimy. trzydzieści gram. To mamy jakieś piętnaście groszy? Więc raczej tego się nie opłaca bardziej rozbierać. Odciąć wierzch i zostawić tak, jak jest. To dzięki Wam za oglądanie tego krót, króciutkiego na filmiku. Pozdrawiam. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Cześć.